To obecne menu Brawl Stars, ale już za niedługo to się zmieni. Mianowicie o dwunastej. Czy jeszcze zostało około pięć minut? Przynajmniej na moim zegarku. Jak wy to oglądacie, pewnie jest już event. Ciekawe. Ale zanim wejdzie aktualizacja, zapraszam was na mojego Discorda Antek N dziesięć. Ym, nick też w opisie będzie. Wpadnijcie na mój kanał, y, wpadnijcie też na te kanały, polecam. A mile, my lecimy do bra. Dobra, minuta do update'u, także resetu. Dobra, odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest? Nie ma jeszcze. Kurczę. Oszukali mnie. Chyba że to nie o równo dwunastej. No. Będę cały czas resetował. Dobra, słuchajcie, nie wiem, trzy procent aktualizacji. Dobra, słuchajcie, instaluje mi się. Czekamy już pół godziny praktycznie. I zero, nic. Basta. Ale słuchajcie, no. Mm, zaraz klikam zagraj i zobaczymy. Mm. Klikam. Klikam zagraj. Dobra. O, SpongeBob. SpongeBob Event. Wolne ładowanie. To trzeba naprawić. To się tak odcyka. To teraz się zobaczy, czy jest szybkie ładowanie, jest szybkie ładowanie. No to teraz patrzymy na nową tapetę z Moe, jeśli się nie mylę. Dawajcie, Supercell. Nie zawiedźcie mnie, żeby nie było przerwy konserwacyjnej. Bo jak oglądałem, oglądałem przed chwilą live'a tak, takiego youtubera. Nie no dobra, to jest... Ej dobra, nie chcę go promować, ale patrzcie. Zmienił okładkę. Skurczysyn. Zobaczcie to. dwunasta trzydzieści, tak? Tak, tak mnie oszukali. Ale ogólnie tam jest ładna okładka. Teoretycznie tu jest skórka po bananie Ash i Grom, a e, że mama dołącza do ich... Nie wiem, słuchajcie, jest y, dwunasta dwadzieścia cztery i wciąż nie ma update'u, to chyba o trzydzieści. Dobra, słuchajcie, ogólnie tak się prezentuje to całe mm, logo. Ta, to tak, mamy Asha, Groma, skórkę, no i oczywiście skarpetkę Spike'a. Chwilę, już wam pokazuję. Tutaj skarpeta Spike'a i gemki jakieś tutaj, ale... Oj, tutaj nie to. E, jeszcze co mamy, to mamy w swoim wiertle. Ale wracając do Brawla. Czy będzie to, to nareszcie?
Jak nie będzie tego update'u o trzydzieści, to nie wiem, czy będę czekał jeszcze kilka godzin, ale miał być o dwunastej. Jak dwunasta pięćdziesiąt będzie, to ja już to godzinę będę. No a tutaj Damiana i We...
Może nawet
Dobra, słuchajcie, zrobiłem sobie właśnie mm, serwerek e, Brawl Box e, pod, ukośnik Roblox, także was serdecznie zapraszam, potem może dodam linka, może. I znowu sprawdzam, e, jest dwadzieścia dziewięć, proszę, dajcie ten update, bo ja zaraz oszaleję. Dawajcie. Bez przerwy konserwacyjnej, ja zamykam oczy. Nie. Jest, jest, słuchajcie, dwunasta czterdzieści cztery i wraz nie ma update. Przereklamo-, przereklamowane, że jeszcze kiedyś w ogóle wejdzie. Już mam pięćdziesiąt jeden, a update'u nie.
Oj, dobra, to.
Dobra, słuchajcie, mamy taką godzinkę, a wraz nie ma update'u. Długo mi nie ładuje, ale raczej nic się nie stanie. Raczej trzynasta i nie. Okej, trzynasta pięć, wraz nie ma update'u, oczywiście, że... Dobra, nie, słuchajcie, ja ten odcinek wrzucam i od razu robię live'a na drugim kanale, bo tak nie może być.